Witam serdecznie wszystkich kursantów Bogatego Networkera, oczywiście partnerów biznesowych i wszystkie osoby zainteresowane platformą społecznościową Szkoły Walen. Dzisiaj słuchajcie taki krótki temat, który brzmi wędka i ryba. No właśnie, pewnie niektórzy z Was słyszeli już kiedyś tego rodzaju sformułowanie, czy też powiedzenie, że lepiej dać ludziom wędkę niż rybę. Promując biznes w oparciu o network, nagrywam, słuchajcie, wiele filmów. Jest to zupełnie bezpłatna edukacja. Można to nazwać bezpłatnymi również szkoleniami czy pewnego rodzaju kursami, gdzie opowiadam na temat rozwoju osobistego, na temat rozwoju finansowego, na temat networku, budowania biznesu opartego między innymi o M L M i promuję naszą platformę społecznościową, która jest również pewnego rodzaju szansą dla wielu osób, które oglądają tego rodzaju przekaz. No i teraz na przełomie kilkunastu miesięcy albo nawet kilku lat były i są osoby, i pewnie dalej będą się pojawiać, które zadają mi dosłownie dwa konkretne pytania. Pierwsze pytanie brzmi, że skoro jestem osobą, która buduje biznes w oparciu o network, która promuje platformę społecznościową, która promuje network, która promuje wolność finansową, która daje możliwości uzyskania dochodu pasywnego, dlaczego w dalszym ciągu między innymi pracuję na kontraktach albo na etacie, między innymi na uniwersytecie, w szkole, ucząc uczniów, studentów i tak dalej. Kolejne pytanie dotyczy tego, czy nie pomógłbym finansowo osobom, które chciałyby dołączyć do mojego zespołu i do naszego biznesu, do Szkoły Walen, do platformy społecznościowej, poprzez po prostu jednorazowe opłacenie jakiegoś pakietu. Nieważne, czy to będzie szary pakiet, czy purpurowy, czy to będzie opłata za dostęp do platformy społecznościowej. No i tutaj, słuchajcie, można odpowiedzieć w różnoraki sposób. Dlaczego, słuchajcie, pomimo budowania biznesu, pomimo promowania wolności finansowej, większej ilości wolnego czasu, pomimo również edukowania ludzi z zakresu rozwoju osobistego, finansowego, z kwestii związanych z networkiem, w dalszym ciągu pracuję w edukacji. Już pomijając fakt, że rzeczywiście lubię to robić, dzielić się wiedzą, nauczać, wspierać młodzież i studentów, wyłapywać jakieś talenty czy talenta i pomagać je szlifować, no to robię to przede wszystkim dlatego, że jeszcze, chociaż już niebawem tak będzie, nie jestem na etapie czy na poziomie zupełnej stuprocentowej wolności finansowej i nie zarobiłem jeszcze tak wielu setek tysięcy dolarów albo milionów dolarów, żeby między innymi nie wykonywać tego rodzaju zawodu.
Ale słuchajcie, robię to między innymi również dlatego, że zarówno tak jak w moim przypadku, tak jak w przypadku wielu oglądających tutaj te nagrania, jest to właśnie szansa na to, żeby takiej pracy etatowej czy kontraktowej już nigdy w przyszłości nie wykonywać. No w moim przypadku jest inaczej, ponieważ czy network i platforma społecznościowa, czy uniwersytet i praca w szkołach, jest to w dalszym ciągu edukacja, więc tutaj jest nauczanie, tutaj jest edukowanie, nie koliduje to ze sobą. Natomiast jest wiele osób, które pracują na przykład w fabrykach, gdzieś na kasie w sklepie, albo wykonują innego rodzaju zawody gdzieś właśnie na etacie, albo prowadzą jednoosobowe działalności gospodarcze, a chciałyby się z tego wyrwać, jednakże nie mogą, ponieważ po pierwsze nie mają w ogóle charakteru biznesowego, no nie mają mentalności osoby, która byłaby w stanie prowadzić duży biznes albo założyć jakąś działalność gospodarczą. Nie mają kapitału na to, żeby w ogóle próbować również gdzieś, wiecie, na rynku jakiegoś rozwoju dużego biznesu. I dlatego ten network, ta platforma, ten biznes jest szansą dla tych osób, żeby wyrwać się, słuchajcie, z tego etatu, z tego ograniczonego czasu, z tego ograniczonego budżetu i tak dalej. Więc to jest pierwsza odpowiedź. Robię to, ponieważ jest to szansa, a jeżeli jest szansa, to w życiu trzeba szansę wykorzystywać, trzeba je łapać i trzeba po prostu działać. To, czy się uda, czy osiągniemy ten sukces finansowy, nie jest stuprocentowo pewne, ale jeżeli są szanse, to te szanse trzeba po prostu łapać. Trzeba je łapać i trzeba działać. Więc to jest pierwsza tutaj odpowiedź i pierwsza przyczyna, dla której między innymi to robię. Pomimo tego, że jestem wykładowcą, pomimo tego, że dalej uczę, pomimo, że szerzę wiedzę, pomimo, że wspieram uczniów, studentów i tak dalej. I myślę, że tak jak w moim przypadku, tak w przypadku ciebie, ciebie i ciebie, nas wszystkich, jest to po prostu szansa. Ja w życiu sobie dobrze radzę, będę dalej sobie radził, nawet gdyby szkoła Walen miała nie istnieć, gdyby wszystkie networki M L M-y na całym świecie miały być zlikwidowane. Natomiast dla wielu osób, dla wielu z Was jest to jedyna być może szansa, żeby w tym życiu zmienić sobie sytuację na lepsze. Żeby więcej zarabiać, mieć więcej tego czasu wolnego, spędzać go z rodziną, poświęcić na zdrowie, na rozwój osobisty, intelektualny, emocjonalny, podróże, zakup domu, motocykla. Mało tego, jest to jedna z niewielu szans dla osób, które nie mają mentalności biznesowej, a mogą zarobić bardzo duże pieniądze przy niewielkim nakładzie finansowym. I to jest właśnie wasza szansa. Wyciągam do was rękę i daję wam szansę. Dlatego między innymi to robię. A teraz odpowiedź na drugie pytanie. Dlaczego, słuchajcie, nie opłacę komukolwiek jakiegokolwiek pakietu? Czy to szarego, czy purpurowego, czy to na kurs inwestowania, czy inny, ale przede wszystkim mówimy tutaj o platformie społecznościowej, czyli o biznesie dla każdego i o biznesie, na który stać wszystkich. Nie opłacę jednorazowo, słuchajcie, czterdziestu dziewięciu dolarów komukolwiek, Ponieważ kiedyś już to zrobiłem i nawet jeżeli jest to pewnego rodzaju doświadczenie, nie uważam go wcale za złe, ponieważ wyciągnąłem jakieś wnioski, to w tym życiu, słuchajcie, nie chodzi o to, żebym ja wam dał rybę, tylko właśnie, żebym dał wam wędkę. Jeżeli opłaciłbym wam dostęp do platformy, jeżeli opłaciłbym wam rejestrację do naszego biznesu, to tak naprawdę dałbym wam rybę, wy byście tą rybę zjedli, zostałyby ości i nic z tym po prostu nie zrobicie. Po prostu nic z tym nie zrobicie, nie zmienicie swojego życia, dalej będziecie się męczyć na etacie, na kontrakcie, dalej będziecie, wiecie, mieli problemy z czasem, z pieniędzmi, w dalszym ciągu nie będziecie budować tego biznesu, nie będziecie zapraszać ludzi, nie będziecie myśleć jak ludzie, którzy mają wolny umysł, nie będziecie chcieli się rozwijać, nie będziecie chcieli osiągnąć wolności finansowej, nie będziecie przede wszystkim budować swojej przyszłości i nie wesprzecie ani siebie, ani mnie, ani platformy. Nie chodzi o to, żebym dał wam rybę, tylko właśnie, żebym dał wam wędkę. Żebyście się nauczyli łowić, żebyście się nauczyli zarabiać, żebyście się nauczyli budować ten biznes i mieć po prostu więcej czasu, więcej pieniędzy, mniej pracować, więcej zarabiać, osiągać wasze cele życiowe, marzenia, rozwijać się, zdobywać wiedzę, poszerzać umiejętności oraz szlifować talenty. Między innymi właśnie dlatego nie dam wam pieniędzy, nie opłacę wam dostępu do platformy i tak dalej. To jest, słuchajcie, szansa dla wielu z was. Szansa dla mnie, szansa dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, dla nas wszystkich. Po drugie, jest to wędka, dzięki której możesz zmienić swoje życie na lepsze. A życie wcale nie będzie łatwiejsze. Mamy dwa tysiące dwudziesty szósty rok, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Wszystko jest droższe, rachunki rosną, jesteśmy coraz bardziej starzy, potencjalnie coraz bardziej schorowani. Życie jest piękne i wspaniałe i możemy mieć marzenia, rozwijać się, w dalszym ciągu również je realizować, ale życie wcale nie będzie łatwiejsze. A dzięki takim osobom jak ja, skromnie mówiąc, macie szansę, żeby to życie po prostu zmienić. Daję wam bezpłatne szkolenia, dzielę się bezpłatnie wiedzą i zapraszam do biznesu, na który was stać. A na większość biznesów was nie stać. Co do większości biznesów nawet nie macie po prostu ani mentalności, ani charakteru, żeby właśnie nimi się zajmować i je budować i zarabiać nie wiadomo jakie kosmiczne sumy. A teraz na sam koniec jest jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Promuję ten biznes, zapraszam Was do platformy społecznościowej, dlatego że mam wewnętrzne poczucie, że jest to nasze medium, że dokładnie i istotnie jest to nasza platforma społecznościowa, nasze social media, nasz tutaj portal i nasze narzędzia, które budujemy razem ze wszystkimi partnerami. Nie ma tak jak tutaj na Facebooku cenzury, nikt was nie zablokuje, nikt, wiecie, nie będzie was kontrolował, nie ma nachalnych reklam, których być może niektórzy nie lubią, bo ja na przykład nie lubię, kiedy jestem atakowany kolejnymi promocjami, Black Friday'ami i tak dalej. Więc mamy niezależne medium, niezależne od polityków, niezależne od decyzji rządu, niezależne od Zuckerberga, od właścicieli innych portali społecznościowych. Być może przez ten odcinek ktoś mnie tu zablokuje na Facebooku, usunie i tak dalej, ale takie są realia. Ten portal i ta platforma społecznościowa i ten biznes są nie tylko szansą na to, żebyście wszyscy mogli zarobić pieniądze i polepszyć swoje życie. Nie tylko, słuchajcie, jest to również pewien rodzaj edukacji, rozwoju osobistego. Nie tylko szansa, nie tylko wędka, ale przede wszystkim duża doza wolności. Duża doza wolności bez cenzury, bez kontroli, bez reklam. I możecie mieć poczucie, że macie swoje media. Swoje social media, które budujecie ze swoimi przyjaciółmi, ze swoimi znajomymi, ze swoimi partnerami biznesowymi i wszyscy, słuchajcie, na tym korzystacie. Macie pieniądze, macie przyjaciół, macie wiedzę i jesteście wolni od tego wszelkiego, można powiedzieć, w dużym stopniu zła, które występuje w innych social mediach. Cenzura, reklamy, blokowanie kont i innego rodzaju patologie. Zastanówcie się, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób buduję dochód pasywny, w jaki sposób zarabiamy, w jaki sposób możemy uzyskać wolność finansową, dajcie łapę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie wiadomość prywatną, no i również słuchajcie, możemy spotkać się na webinarze, czy to prowadzonym przez właściciela i założyciela naszego biznesu, czy przez innych partnerów biznesowych, czy nawet przeze mnie. Pozdrawiam Was, zapraszam. Pamiętajcie, że w życiu jest istotne, żeby mieć wędkę, a nie rybę, że szanse są po to, żeby je łapać i wykorzystywać. No i również warto mieć dużą dozę wolności. Wolności słowa, wolności intelektualnej i przede wszystkim warto mieć swoje social medium. Odporne na cenzurę, na reklamę, na A I i różnego rodzaju inne potencjalne zagrożenia. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, czołem!